Artur Dziambor, czy leci z nami pilot? Czy dobrze, że skraca się kwarantanna, izolacja? Dodam tylko, że wczoraj pana kolega z klubu, Dobromir Sośnierz, tutaj w ogóle takie stawiał rewolucyjne tezy, że przestańmy już pajacować, zdejmijmy te maseczki i przestańmy się dawać wkręcać w pandemię, panie pośle.
No, ja się generalnie zgadzam z, z tym, co powiedział Dobromir. Rzeczywiście czekam na szkołę, która będzie otwarta od pierwszego września bez żadnych obostrzeń, gdzie nie będzie tego typu problemów, które były przewidywane. Bardzo się cieszę, muszę pochwalić, bardzo się cieszę z tego, że minister Piontkowski tutaj twardo stwierdził, że nie będzie żadnych ograniczeń, nie będzie maseczek w szkołach. Szkoła wraca do normalnego funkcjonowania i zostawiamy ewentualnie autonomię dyrektorom, jeżeli będą jakieś ekstremalne sytuacje. To jest dobry ruch, ponieważ kto lepiej wie niż dyrektor szkoły o tym, co się w jego szkole dzieje. Mam nadzieję, że rodzice będą zadowoleni z tego, że dzieci wróciły, wróciły do szkoły i daj Panie Boże, niech to będzie wszystko zdrowe, bezpieczne i takie jak było kiedyś, jeszcze zanim zaczęliśmy dyskutować o koronawirusie. Dokładnie tego samego oczekuję w społeczeństwie. Oczekuję, że w pewnym momencie przestaniemy się samoograniczać i na przykład, nie wiem, nie wpuszczać do sklepów bez maseczek, czy nie obsługiwać, nie obsługiwać klientów, którzy maseczki nie założą. To jest troszkę uwłaczające z jednej strony, z drugiej strony no już, już powinniśmy przejść do porządku dziennego z tym, że istnieje taka choroba jak COVID dziewiętnaście, tak jak inne choroby, które można, wirusowe, które można złapać i tyle. Społeczeństwo powinno się do tego przyzwyczaić. Nie powinno być przerażane przez polityków w tym temacie. To znaczy politycy nie powinni robić nic, żeby przestraszyć społeczeństwo. Więc uważam, że tych obostrzeń nie powinno być.
Ale żadnych?
Uważam, że po prostu powinniśmy wrócić do normalnego życia.
Czy żadnych obostrzeń?
Żadnych obostrzeń. Powinniśmy wrócić do normalnego życia. Powinniśmy w tym momencie wrócić do tego, co było przed marcem. Powinniśmy wrócić do normalnego świata po prostu.
Ja myślę, że pan Karolak, jak i pan poseł Dziambor troszkę przesadzają, ponieważ namawiają Polaków nie tylko do nieprzestrzegania przepisów, ale co starsze osoby chyba do tego, żeby usiłowały popełnić samobójstwo, bo przecież wiemy, jak potwornie niebezpieczny jest dla osób sześćdziesiąt plus ten wirus, że może zabić.
Pan Dziambor namawia starsze osoby, żeby popełniały samobójstwo?
Ja
Serio pan to mówi?
No naprawdę.
mówię to zupełnie serio.
Poseł Szejna tutaj zechciał chyba mieć duży, dużą cytowalność w internecie, bo ja absolutnie tego nie powiedziałem. Panie pośle, niech pan sobie, niech pan sobie tę maseczkę nosi do końca swojego życia i niech pan sobie ją nosi cały czas.
To proszę się postarać, żeby pan miał też w takim razie.
Natomiast ja absolutnie nie namawiam do tego, żeby, żeby pan miał zakaz noszenia tej maseczki.
A pan niech nie nosi, ale niech pan nie nosi na własną odpowiedzialność, panie pośle.
Ja namawiam do tego, żebym ja, jeżeli nie chcę tej maseczki nosić, żebym nie był za to
Ale pan może nie nosić, tylko niech pan nie
Ale to
karany.
namawia innych.
nie tak, panie pośle.
Chciałbym, żeby po prostu
Ja o to
Szanowni
nie istniały
apeluję.
państwo, nie mówcie razem, o jedno tylko proszę.
państwowe obowiązki tego i tyle.
Odniosę się do pana posła Dziambora, bo niestety posłowie Konfederacji są odpowiedzialni w pewnym sensie i, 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 i w pewnej mierze za poluzowanie obostrzeń niestety wśród Polaków, wydając
Dobrze.
No to
różne dziwne
Jak to?
chyba dobrze.
książeczki, wydając różne dziwne książeczki o fałszywej pandemii, próbując rękoma pana posła.
Ale przepisów nie ustanawiają przecież posłowie Konfederacji.
To nie my wydaliśmy coś takiego, to przepraszam.
Dobrze, ale pani redaktor, ale książeczka została wydana, pan poseł Braun jako jeden z liderów Konfederacji próbował wręczać tę książeczkę na sali plenarnej Sejmu.
Przekazał Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Panie pośle Dziambor, ja chcę pana uczulić na jedno. Pan, nosząc maseczkę, chroni innych. Chroni innych przed sobą.
Mieliśmy Zgromadzenie Narodowe. Podczas Zgromadzenia Narodowego mieliśmy taką scenkę, że wchodzimy wszyscy na salę, tam nie było tych ograniczeń liczbowych nagle, okazało się. No i byłem świadkiem takiej sceny, gdzie wchodziła sobie grupka posłów i jeden z nich powiedział: panowie, zakładamy maski, bo tu są dookoła kamery. Jedna z posłanek wrzuciła do PiSu akurat, bo ja siedzę obok sektora PiSu.
Ale to był poseł jakiego ugrupowania?
Jedna z posłanek wrzuciła zdjęcie posłów Konfederacji bez maseczek i napisała, że panowie udowodnili swoją głupotę.
Tak.
Po zgromadzeniu spotykam tą posłankę bez maseczki. Pytam się, gdzie jest maseczka? A ona mi na to, zgromadzenie już się skończyło.
Mhm.
Jedna z dziennikarek z konkurencyjnej stacji, gdy zobaczyła mnie na holu w Sejmie, zaczepiła mnie i zaczęła krzyczeć, że ja tu wszystkich narażam teraz. I ja się oczywiście wytłumaczyłem standardowo, że no jestem dorosłym człowiekiem, odpowiadam za siebie, można się do mnie nie zbliżać, jeżeli ktoś się boi. Po zgromadzeniu ta sama dziennikarka bez maseczki. Podchodzę do niej i pytam się, gdzie jest maseczka? A ona mi na to ym, na stole zostawiła. To wszyscy mówimy, że ten wirus jest z nami i on będzie z nami, więc dla świętego spokoju powinniśmy po prostu zdrowie się odżywiać, nie wiem, uprawiać sporty, łykać witaminy. Natomiast naprawdę zamykanie się w domach, zamykanie szkół, firm, yy, nie wiem, wprowadzanie restrykcji, ograniczanie się jakimiś maseczkami i inne takie, to wciąż będą ograniczenia, których nie powinno być.
Ale panie pośle,
To powinno być ewentualnie, jeżeli już dobrowolne, natomiast absolutnie nie y, dedykowane nam jako prawo. My cały czas rozmawiamy o y, liczbach zgonów na kowida, a nie rozmawiamy o innych chorobach. I akurat jeden z naszych posłów, Konrad Berkowicz, złożył interpelację pytającą się o to, jakie są rzeczywiste dane dotyczące raka w Polsce. Raka, o którym w ogóle właściwie nie ma dyskusji publicznej, a który zabija codziennie wielokrotnie więcej ludzi niż, niż właśnie COVID.
Oj, to nieprawda.
Więc y, bądźmy poważni, rozmawiajmy o pewnych proporcjach. My mamy większe problemy zdrowotne w Polsce.
ale czy, czy ja mogę się odnieść?
Konfederacja, wolność i niepodległość.